Gotowe do tego, aby rozpocząć to spotkanie. Czwarty pojedynek w tym sezonie pomiędzy G K S-em Tychy i Stoczniowcem Gdańsk. Rozpoczynamy mecz trzydziestej szóstej ostatniej kolejki sezonu zasadniczego Polskiej Hokej Ligi. Kto wie, kto wie, być może powinniśmy zapamiętać to nazwisko w bramce Stoczniowca. A teraz złe zagranie i jest pierwsze trafienie, wykorzystany błąd przy tym rozegraniu. Jarosław Rzeszutko otwiera wynik tego spotkania w drugiej minucie pięćdziesiątej czwartej sekundzie. Tak szczwany lis jak Jarosław Rzeszutko nie mógł się pomylić przy tej próbie. Prezent drużyny Stoczniowca czeka przed polem bramkowym Jean Dupuis, Szczechura do Wronki. Jeszcze raz Pol Szczechura, świetnie teraz pokazał się Marek Biro i jest dwa do zera, ależ początek gospodarzy. Czwarta minuta i pierwsza sekunda. Rozkojarzeni we własnej tercji, zdekoncentrowani podopieczni Krzysztofa Lehmana. Powstrzymany, ale ten krążek nie może wydostać się za linię niebieską. Kogut trzy zero. No i tutaj już był zasłonięty Szczepkowski. Gdzieś tam po kontakcie z jego sylwetką krążek wpadł do siatki. No i nie wygląda to najlepiej dla drużyny z Gdańska. Nie wygląda najlepiej ta perspektywa zakończenia sezonu zasadniczego. pięć minut, dziesięć sekund i tu już trzy bramki, że wyrośnie nam z tej gdańskiej szkoły bramkarzy być może golkiper na miarę Odrobnego, a my mamy cztery do zera, uderzenie, po którym krążek odbija się od poprzeczki, wpada do siatki, no i Tyszanie zanosi się na demolkę w trzydziestej szóstej kolejce Polskiej Hokej Ligi. Z nadgarstka wypalił Petr Nowajowski. Szósta minuta, szesnasta sekunda. A G K S Jastrzębie dwa do jednego z Energą Toruń. My mamy pierwsze wznowienie w Tychach i od razu akcja Stoczniowca. W wynikach, a to może za chwilę, bo jest pięć do zera dla G K S-u Tychy w dwudziestej trzeciej sekundzie drugiej tercji. Jean Dupuis po podaniu Patryka Wronki podwyższa wynik spotkania.
dwudziesta minuta, dwudziesta trzecia sekunda, pierwsza kontra Tyszan w tercji drugiej już zakończonej prezentacji Polski Bartosz Ciura. Teraz znakomite podanie do Jeziorskiego, ten jest faulowany. Jeszcze Tyszanie, nie ma krążka w siatce, będzie sygnalizowana kara po tej interwencji Solińskiego i będzie rzut karny w dwudziestej piątej minucie i siódmej sekundzie zasadniczym. Jeziorski kontra Soliński. Jeziorski jednak obok, gola nie ma, cały czas pięć do zera. Michael Cichy i jest sześć do zera. Tyszanie podwyższają wynik, zdobywając pierwszego gola w przewadze. Znalazł gdzieś tam lukę w postawie Wiktora Solińskiego Michael Cichy. Ale teraz jest trafienie numer siedem. Jego autorem Paul Szczechura. dwudziesta ósma minuta, osiemnasta sekunda. Skuteczny na buliku Jean Dupuy. Mocny strzał Pola Szczechury i bez szans na reakcję Wiktor Soliński. osiem do zera po tym trafieniu Michała Kotlorza, gdzie tam krążek odbił się jeszcze od obramowania świątyni strzeżonej przez Wiktora Solińskiego. Dokłada swoje trafienie w tym spotkaniu po tym zagraniu bodaj Patryka Koguta Michał Kotlorz. trzydziesta siódma jest to minuta i dziewiąta sekunda. Maciej Rąbkowski, który powędrował za, na nią za opóźnianie gry na dwadzieścia sześć sekund przed końcem drugiej tercji. Raz Martin. Ustawili oczywiście zamek Tyszanie. Mroczkowski szuka pozycji do strzału, pociągnął z nadgarstka i jest dziewięć zero i w końcu ma swoje trafienie w tym spotkaniu. Krystian Mroczkowski czekał, czekał, nie mógł się doczekać, strzelał, strzelał, aż w końcu zdjął pajęczynę z bramki Wiktora Solińskiego w czterdziestej drugiej minucie i piątej sekundzie gry. Krążek cały czas w grze, Nowajowski, Cichy, Aleks Szczechura i ten krążek przedostaje się do bramki. Nie był w gotowości przy tej interwencji Wiktor Soliński. Miał kłopoty w tej akcji już po tym pierwszym strzale, kiedy wypuścił krąż- kij, przepraszam, z rąk. Później nie udało mu się Dobyć swojego oręża, swojego narzędzia gry. Tercji częściej dotykał krążka niż Ondrej Raszka przez czterdzieści minut. Jeszcze Józef Witek, ale już syrena końcowa. Nie będzie bramki honorowej dla Stoczniowca. To spotkanie kończy się deklasacją i pewnym zwycięstwem G K S-u Tychy dziesięć do zera. G K S-u Tychy, który, który wygrywa nie tylko to spotkanie, ale także sezon zasadniczy Polskiej Hokej Ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. G K S Tychy kończy ten sezon z osiemdziesięcioma trzema punktami, na które złożyło się dwadzieścia pięć zwycięstw w podstawowym czasie gry, trzy wygrane po rzutach karnych i też trzeba doliczyć dwa punkty za porażki w dogrywkach. Bilans bramkowy sto pięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu jeden.